Witam Państwa serdecznie. Chciałam Państwu przedstawić koncepcję pomyślnego starzenia się. Jest to zjawisko od wielu lat badane w gerontologii nie tylko polskiej, ale na całym świecie. Bo jest to dość szczególne zjawisko, ponieważ sam proces starzenia, który jest procesem biologicznym, fizjologicznym, jest oczywiście nieuchronny. Kojarzy się z chorobami, z deficytami, z niedołęstwem starczym czasami, ale dlatego właśnie powstała koncepcja pomyślnego starzenia się. To pojęcie ma jeszcze różne inne nazwy, o których za chwileczkę powiem. Ale zanim oczywiście przejdziemy do tego zasadniczego tematu, chciałabym po prostu przybliżyć Państwu w ogóle, czym jest sam proces starzenia się. Czyli tak jak już pozwoliłam sobie powiedzieć, jest to proces biologiczny, przewidywalny i mimo, że właściwie mówimy, że jest to proces biologiczny, fizjologiczny, dotyczy on różnych płaszczyzn, płaszczyzny biologicznej, psychologicznej i społecznej. Związany jest z tak zwaną polipatologią, czyli z wielochorobowością. Z wielochorobowością wiąże się wielolekowość. Wielolekowość czasami ze skutkami, że możemy doprowadzić do polipragmazji. To nie jest tożsame z wielolekowością, ponieważ polipragmazja jest to zjawisko, że przy stosowaniu wielu leków, któryś z tych leków jest niewłaściwie zastosowany. I mamy po prostu różne pomiary mierzenia starości. Mówimy o wieku biologicznym, wieku metrykalnym, czyli tym związanym z naszym PESEL-em. Bardzo często te dwa pomiary różnią się między sobą. Oczywiście bardzo indywidualnie to wygląda. Mówimy także o wieku czynnościowym. Zaraz nawiążę również do tego pomiaru, bo jest to istotne w kontekście procesu starzenia się. Różne osoby mogą się starzeć w różny sposób, w różnym tempie. Nawet w ramach jednego organizmu pewne narządy, pewne układy narządów też mogą się starzeć różnie, czyli w różny sposób. I wykazano jednak, że to tempo starzenia się zależy w dużej mierze zarówno od stylu życia, jak i statusu społeczno-ekonomicznego. Jeżeli chodzi o zachowanie zdrowia, to tak jak sobie powiedzieliśmy, ten wiek biologiczny, ta nieuchronność procesu starzenia się jest oczywiście nieodwracalny. Niemniej jednak wiek czynnościowy, o którym wspominałam, czyli inaczej sprawność danej osoby, może ulec modyfikacji, na przykład przez zmianę stylu życia, ćwiczenia kondycyjne, czy też rehabilitację pochorobową. I ideałem byłoby, gdyby ten wiek metrykalny był zgodny z wiekiem czynnościowym, co świadczy o prawidłowym, fizjologicznym przebiegu procesu starzenia się.
Z fizjologicznego punktu widzenia starzenie obejmuje stałe, powolne zmniejszanie rezerw czynnościowych. Już w 1940 roku Cannon wprowadził takie pojęcie homeostenozy, czyli zawężenia granic równowagi ogólnoustrojowej wraz z wiekiem. Ja zaraz Państwu to pokażę na wykresie, ale oczywiście ta homeostenoza jest zjawiskiem fizjologicznym, no niemniej jednak ma to istotny wpływ na funkcjonowanie organizmu osób starszych, ponieważ wraz właśnie z tym zawężaniem się tych granic równowagi ogólnoustrojowej organizm osób starszych wykorzystuje swoje rezerwy aż do momentu, kiedy dochodzimy do tak zwanego zjawiska frailty, czyli jest to frailty syndrom, albo inaczej zespół kruchości, albo zespół słabości. I tutaj jeszcze należy wspomnieć, że istotny wpływ na model tego idealnego, pomyślnego starzenia się istotny wpływ mają choroby różnego typu, które powodują właśnie odchylenie od tego modelu pozytywnego starzenia się. I to, o czym wspominałam, homeostenoza, prawda? Proszę zwrócić uwagę, że wraz z wiekiem, to jest właśnie na tej krzywej wiek, dochodzi do przede wszystkim zawężania tych granic homeostazy, tu jest gdzieś ten zespół kruchości, a rezerwy są coraz bardziej wykorzystywane na pokrywanie różnych deficytów, które są związane z wiekiem. Oznacza to również to, że każdy dodatkowy czynnik, tak zwany szeroko rozumiany czynnik stresowy, może powodować bardzo łatwe załamanie tej równowagi ogólnoustrojowej, no czasami z bardzo negatywnymi konsekwencjami. I wraz z wiekiem w kontekście zmian fizjologicznych narasta zróżnicowanie i biologiczna odrębność. I to jest istotne, że o ile w medycynie w tej chwili już od wielu lat posługujemy się różnymi procedurami na podstawie różnych badań klinicznych, natomiast jeżeli chodzi o osoby starsze, bardzo trudno te procedury, które są stosowane u osób dorosłych, młodszych, wdrożyć. Dlatego że u osób starszych te zmiany inwolucyjne, czyli fizjologiczne zmiany starcze, nakładają się jak gdyby na niektóre choroby i bardzo często trudno odróżnić chorobę od zmiany jeszcze fizjologicznej starczej. Czyli mówiąc krótko, proces starzenia się może zmieniać przebieg choroby. Układy biologiczne niezmienione przez wiek w znacznej mierze zależą właśnie od stylu życia, to jest bardzo ważne. Dlatego o ten styl życia należy dbać nie w okresie starości, ale właściwie przez całe życie, bo Później pewne utrwalone nawyki związane ze stylem życia przeszkadzają, żeby ten styl życia był w starości taki, jaki byśmy oczekiwali, że ktoś powinien prowadzić właśnie taki tryb życia czy styl życia przez całe życie. To, co podkreślają wszystkie dane literaturowe, istotny jest właśnie ten statut społeczno-ekonomiczny i należy również podkreślić, że wraz z wiekiem zmieniają się zdolności adaptacyjne, zmniejszają się i również zdolności regeneracyjne, co jest bardzo istotne. Na zmniejszenie rezerwy czynnościowej mogą mieć właśnie wpływ właśnie te czynniki ekonomiczne, brak wsparcia ze strony rodziny, zmniejszone możliwości umysłowe, no bardzo tutaj negatywnie będzie wpływała rozwijająca się niestety demencja, czy też łagodne nawet zaburzenia funkcji poznawczych. I co jest też istotne, że wraz z postępem cywilizacji, postępem medycyny, te oczekiwania, jeżeli chodzi o oczekiwania społeczne, o właśnie możliwości, które po prostu daje nam współczesny świat, są inne niż były w przeszłości. Były nawet takie badania prowadzone w ramach takiego opracowania Polska Starość, że zupełnie inne oczekiwania, jeżeli chodzi o stan zdrowia, były w latach 60. i inne w latach 90. ubiegłego wieku. Także to wszystko też ma istotny wpływ na właśnie to pozytywne czy też pomyślne starzenie się. I podsumowując tą specyfikę wieku starczego, pogarsza się sprawność funkcjonalna, zmniejsza się przydatność zawodowa. Takim traumatycznym momentem jest przejście na emeryturę u większości osób, obniża się standard ekonomiczny i bardzo często powstaje niestety uzależnienie od rodziny lub instytucji, a najlepszym środowiskiem dla osoby starszej jest jego własne środowisko domowe. Jakie są cele realizacji aktywnego starzenia się według Światowej Organizacji Zdrowia w programie Zdrowe Starzenie? Więc przede wszystkim to są takie trzy cele. Utrzymanie niezależności i zapobieganie niepełnosprawności, przywracanie utraconej sprawności poprzez na przykład rehabilitację i przede wszystkim dobra jakość życia w przypadku, gdy ta utrata sprawności jest nieodwracalna. I ta dobra jakość życia to znaczy nie tylko brak chorób, ale szereg innych czynników, o których za chwileczkę będę mówiła. Jeżeli chodzi o właśnie to pojęcie pomyślnego starzenia się, to tutaj mamy szereg zamienników i mogą one po prostu na zmianę tutaj funkcjonować, czyli poza pomyślnym starzeniem się zdrowe starzenie się, czy inaczej healthy aging, produktywne starzenie się i Chciałam teraz Państwu pokazać kilka koncepcji, jak jest postrzegane to zjawisko pomyślnego starzenia się przez różnych badaczy czy też klinicystów. Są tutaj bardzo różne, różne podejścia do tego. Pierwsza taka teoria, która była związana właśnie z tym zdrowym starzeniem się, czyli teoria aktywności, mówiła o tym, że utracone role zastępowane są nowymi w celu utrzymania pozytywnego obrazu, że są podejmowane nowe aktywności, że rezultatem tej właśnie tych nowych aktywności jest dobre samopoczucie i że fizyczna, społeczna i intelektualna aktywność prowadzi do większej aktywności życiowej. Inne tutaj, tam mieliśmy lata 40., tu 61 rok, bo to chciałam historycznie Państwu pokazać, jak to się wszystko zmieniało w czasie, jak się zmienia. Czyli według Havigarsta pomyślne starzenie się to dodawanie życia do lat i osiąganie satysfakcji życiowej. Rowe i Kahn, to są również tacy badacze tego zjawiska pomyślnego starzenia się, wprowadzili jak gdyby takie trzy rodzaje starzenia się, czyli to starzenie zwyczajne, ja rozwinę ten wątek za chwileczkę, starzenie pomyślne, czyli to, czego byśmy najbardziej oczekiwali, i niestety starzenie patologiczne. Starzenie zwyczajne to jest takie starzenie, które dotyczy dużej grupy osób starszych, czyli z odczuwalnymi stratami oraz deficytami, ale bez przede wszystkim polipatologii, czyli bez wielochorobowości. Starzenie pomyślne to jest taki typ starzenia, że czynniki, które zwane są predyktorami starości, odgrywają rolę neutralną lub wręcz rolę pozytywną, czyli jak gdyby spowalniają proces starzenia się. I starzenie patologiczne to jest właśnie to starzenie z wielochorobowością, z niedołęstwem, z upośledzeniem wielu funkcji życiowych organizmu. I starzenie patologiczne szybko postępuje, duża jest progresja, jeżeli chodzi o ten typ starzenia się. Ci sami badacze wyróżnili takie trzy determinanty pomyślnego starzenia się. Czynniki środowiskowe, styl życia i, co tutaj chciałam podkreślić, niewielki udział czynników genetycznych, bo wielokrotnie tak potocznie mówi się, że ktoś ma dobre geny, ktoś ma złe geny, a okazuje się, że udział tych czynników genetycznych jest naprawdę niewielki. Według tych samych badaczy pomyślne starzenie się to unikanie chorób, utrzymanie wysokiej sprawności funkcjonalnej i psychicznej i zaangażowanie życiowe.
Oczywiście łatwo powiedzieć unikanie chorób, ale zawsze większość chorób zależy niestety właśnie od tych czynników środowiskowych i od stylu życia. Jeżeli chodzi o te cztery definicje, tu są oczywiście dane literaturowe, różni autorzy się wypowiadali na ten temat. To są tak zwane definicje biomedyczne, czyli jak gdyby według tych definicji takim deficyty fizjologiczne są jak gdyby taką barierą do osiągania pomyślnego starzenia się. I tutaj macie Państwo pierwszą grupę tych teorii, że wolno od większości chorób przewlekłych lub w ogóle bez chorób może być tylko pomyślne starzenie się. Kolejna grupa autorów, że niezależność funkcjonalna to właśnie droga do pomyślnego starzenia się. Że obecność nie więcej niż jednej choroby i dobra sprawność fizyczna. I czwarta, bez chorób, ale jakich chorób? Takich chorób, które rzeczywiście no, mogą wpływać negatywnie na pomyślne starzenie się, czyli bez chorób układu sercowo-naczyniowego, nowotworowych, przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, z zachowaną sprawnością funkcjonalną, bez zaburzeń funkcji poznawczych. I tutaj jaka jest wada tych definicji biomedycznych, czyli po prostu jak gdyby te definicje powodują heterogenność między poszczególnymi osobami starszymi, czy jak gdyby dzielą te osoby na zdrowych i chorych. Ci zdrowi mogą osiągać pomyślne starzenie się, chorzy niekoniecznie. Oczywiście uwzględniają wpływ stylu życia oraz, przepraszam, nie uwzględniają wpływu stylu życia oraz czynników psychospołecznych na ten proces pomyślnego starzenia się, czyli jak po prostu pozwoliłam sobie wcześniej podkreślić, tutaj głównie właśnie brak chorób jest i brak deficytów różnego rodzaju fizjologicznych jest drogą do osiągania pomyślnego starzenia się. Niemniej jednak aktualnie trochę się te koncepcje zmieniają, odchodzi się od tej koncepcji biomedycznej i Young i jego zespół wprowadzili tak zwany wielowymiarowy model pomyślnego starzenia się. Jakie były założenia tego modelu? No, przede wszystkim stan, kiedy osoba starsza potrafi wykorzystać swój potencjał psychologiczny i socjospołeczny do kompensowania swoich ograniczeń fizjologicznych w celu osiągnięcia satysfakcji życiowej i dobrej jakości życia mimo chorób i mimo niepełnosprawności. I jaka jest użyteczność tej koncepcji wielowymiarowego modelu pomyślnego starzenia się? Wyodrębnienie grupy osób starzejących się pomyślnie, biorąc pod uwagę właśnie te założenia, <clears throat> które pozwoliłam sobie przytoczyć, w stosunku do pozostałych osób starszych zastosowanie programu, zastosowanie interwencji, pomocy w zakresie na przykład kontaktów społecznych, nabywania nowych umiejętności, zmiany stylu życia w celu właśnie optymalizacji tego procesu starzenia się.
I tutaj tak można by zobrazować ten wielowymiarowy model pomyślnego starzenia się. On tutaj jak gdyby uwzględnia takie trzy domeny. Domenę fizjologiczną, w skład której wchodzą właśnie choroby, czy też niepełnosprawność, psychologiczną, czyli poczucie witalności, emocjonalność i domena socjologiczna, w której uwzględnia się zaangażowanie życiowe i duchowość. I one wszystkie właściwie na siebie się nakładają i są we wzajemnych interakcjach. Domena fizjologiczna, czyli właśnie polipatologia, niesprawność funkcjonalna, choroby przewlekłe, o których już wcześniej mówiłam. Zwracam tutaj uwagę, że tutaj również poza tymi chorobami układu sercowo-naczyniowego i oddechowego może być właśnie złamanie szyjki kości udowej, które to zawsze, jeżeli oczywiście jest to zastarzałe, zwłaszcza złamanie szyjki kości udowej, pogarsza jakość życia, osteoporoza, choroba Parkinsona, cukrzyca, choroby nowotworowe i oczywiście niesprawność funkcjonalna wynikająca z ciężkości chorób przewlekłych i zmian inwolucyjnych. Domena psychologiczna, która jest badana przy użyciu różnych narzędzi, którymi oceniamy stan psychiczny w ramach całościowej oceny geriatrycznej, to właśnie uwzględnia funkcje poznawcze, test Minimental, tutaj macie Państwo wymieniony, to jest taki przesiewowy test do oceny funkcji poznawczych stosowany na całym świecie. Stan emocjonalny, gdzie badamy poziom lęku, czy też występowanie depresji, czyli zaburzenia nastroju. I domena socjologiczna, to jest domena, którą często trudno określić, nie mamy tu jakichś takich idealnych narzędzi badawczych do oceny tej domeny socjologicznej, ale bierzemy pod uwagę relacje z otoczeniem, aktywność społeczną i właśnie duchowość. Czyli na przykład satysfakcja z kontaktów sąsiedzkich, z udziału w zajęciach różnych zorganizowanych grup, czyli na przykład udział w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, satysfakcja z pomocy dawanej lub otrzymywanej od rodziny, czy też od znajomych. A to są, proszę Państwa, wyniki badania Almeda, Almeda Study, które to było badanie tak zwane longitudinalne. <clears throat> Ono było wyjściowo osoby były starsze pod względem pomyślnego starzenia się lub niepomyślnego starzenia się w 1984 roku. I w tym roku osoby, które oceniono jako starzejące się pomyślnie, to było 58% osób, niepomyślnie 42% osób. Po kilku latach ponownie tą populację zbadano. Oczywiście, jeżeli udało się całą tą populację, to jest niemożliwe, prawda? Ale większość tych osób przebadano I proszę zwrócić uwagę, że to, że ktoś w danym punkcie czasowym starzeje się pomyślnie, to nie znaczy, że nie ma on szans, żeby się jak gdyby przejść do drugiej grupy, czyli do właśnie z niepomyślnego starzenia się, czy też odwrotnie do tej drugiej grupy. I tutaj właśnie ewidentnie widać to, dlatego że w tym 90 roku sumarycznie 35% osób to były osoby, które zestarzały się pomyślnie, a 65% niestety niepomyślnie, czyli jak gdyby te proporcje tu się zmieniły. I w tych badaniach wykazano przede wszystkim negatywną korelację między występowaniem takich chorób jak właśnie cukrzyca, to była najsilniejsza korelacja, astma oskrzelowa, zmiany zwyrodnieniowo-zapalne i przewlekła obturacyjna choroba płuc, a między właśnie pomyślnym starzeniem się. Niestety te choroby przeszkadzają w takim zdrowym starzeniu się. Też tutaj negatywna korelacja między niedosłuchem starczym, mówimy tu nawet o tak zwanym presbiakuzji, to jest fizjologiczny niedosłuch starczy, a wpływem na pomyślne starzenie się, bo ogranicza to aktywność zarówno fizyczną, jak i społeczną. Stąd bardzo istotne jest, aby protezować nie tylko narząd wzroku, o czym każdy wie, ale także narząd słuchu. Tutaj już jest z tym trochę gorzej, jeżeli chodzi o populację osób starszych. Silna pozytywna korelacja między aktywnością fizyczną różnego typu, na przykład spacer to jest najlepsza forma aktywności dla osób starszych, ale także Nordic walking, czy też inne formy aktywności, a pozytywnym starzeniem się. Czyli warto inwestować w tą aktywność fizyczną. I dodatnia korelacja między pozytywnym starzeniem się a utrzymaniem relacji społecznych to jest bardzo ważny, istotny, pozytywny wpływ na sprawność funkcjonalną oraz zmniejszenie chorobowości i śmiertelności. Ważna jest właśnie ta codzienna aktywność, codzienność aktywność oraz właśnie zdrowie fizyczne i psychiczne w osiąganiu pomyślnego starzenia się. Jakie są determinanty, czyli to są wnioski jak gdyby z tych badań Almeda. Takimi determinantami pomyślnego starzenia się są właśnie unikanie palenia, regularna aktywność fizyczna, utrzymanie prawidłowej masy ciała, ilość godzin snu tutaj zalecanych jest 7-8 godzin na dobę i ograniczenie spożycia alkoholu. Jest taka grupa, którą nazywamy stulatkami. To są osoby, które osiągnęły długowieczność. I czy stulatkowie mogą również być jakimś takim przykładem, czy też modelem zdrowego starzenia się. I dane literaturowe, które tutaj pozwolę sobie przytoczyć, wskazują, że tutaj owszem tak, ale istotny jest wiek, ale w korelacji ze statusem funkcjonalnym. Bardzo I takim istotnym wskaźnikiem długowieczności jest niezależność funkcjonalna i po prostu jest to jednym z elementów możliwości osiągania pomyślnego starzenia się. Wskaźnik długiego przeżycia przede wszystkim również determinują rezerwy funkcjonalne i zdolności adaptacyjne mimo chorób, no bo najczęściej te osoby chorują, ale proszę zwrócić uwagę, że u tych tak zwanych stulatków u 45% choroby przewlekłe związane z wiekiem pojawiły się już przed 80 roku życia, u 42% powyżej 80 roku życia, natomiast aż u 13%, co przy takim sędziwym wieku jest stosunkowo dużo, stulatkowie nie wykazywali chorób przewlekłych. I analiza występowania chorób związanych z wiekiem i stan funkcjonalny, tutaj to, co sobie pozwoliłam powiedzieć wcześniej, czyli właśnie te choroby związane z wiekiem pojawiające się tutaj przed 85 rokiem życia, po 85 roku życia. To są właśnie te choroby, o których wcześniej mówiłam, czyli choroby układu oddechowego, choroby układu sercowo-naczyniowego, choroby neurozwyrodnieniowe, występowanie w przeszłości udaru i cukrzycy. Proszę zwrócić uwagę, że te badania dotyczyły u osób, gdzie ich średni wiek był powyżej 97 roku życia i tutaj widać proporcję, że jest ponad dwukrotnie więcej kobiet jak w stosunku do mężczyzn, ponieważ no jak powszechnie wiadomo, kobiety żyją dłużej, ale tutaj też za chwilę dobra wiadomość dla panów, że po prostu jak gdyby bardziej sprawni, funkcjonalni są mężczyźni w tej grupie wiekowej. Tutaj chciałam Państwu jeszcze pokazać super stulatków. O super stulatku mówimy, jeżeli on ma 110 lat i więcej. Takie osoby żyją. Badanie, które Państwu przedstawiam, dotyczyło 32 osób, właśnie 110+. Są to osoby szczególnie przystosowane do życia, mimo chorób, które po prostu, z którymi się zmagają. I które właśnie te choroby stanowią zwiększone ryzyko zgonu w populacjach młodszych. I tutaj takim przykładem dobrym są choroby nowotworowe. U 25% z tych 32 osób występowały choroby nowotworowe, czasami zaawansowane choroby nowotworowe, ale organizm tych najbardziej przystosowanych osób, tych bardzo długo żyjących, jak gdyby koegzystuje z tym procesem nowotworowym i stwierdzono również niską skłonność do powstawania przerzutów. 41% z tych osób to były osoby niezależne, funkcjonalne lub wymagały niewielkiej pomocy, no a 90% stanowiły kobiety, co jak gdyby pokazuje ponownie tą tendencję. I tutaj, proszę Państwa, możemy zobaczyć Jak można byłoby ocenić tak zwany fenotyp zdrowego czy też pomyślnego starzenia się w sposób całościowy? I tutaj są liczne domeny, domena fizjologiczna, aktywność fizyczna, funkcje, domena związana z funkcjami poznawczymi, z czynnikami socjalnymi i z czynnikami psychologicznymi. One wszystkie jak gdyby sumarycznie składają się na zdrowe starzenie się. Każda z tych domen ma jeszcze poddomeny, które można zbadać narzędziami różnego typu, między innymi do całościowej oceny geriatrycznej. Oceniono wyjściowo ten fenotyp pomyślnego starzenia się u stosunkowo dużej populacji osób starszych, to jest ten punkt wyjścia, a następnie, proszę zwrócić uwagę, wprowadzono interwencję. Jak wyglądała ta interwencja? To były proste różne czynności, które wykonywały osoby, które były w tej grupie badanej, czyli na przykład aktywność fizyczna, zaangażowanie życiowe, czyli robienie zakupów, sprzątanie, uprawianie roślin w ogródku, prawidłowa dieta, aktywność fizyczna, czyli nawet ten spacer z psem, czy też inne formy aktywności, taniec bardzo dobrze wpływa, ponieważ poprawia zdolności nie tylko lokomocyjne, ale również równowagę. Niewielka ilość czerwonego wina i oczywiście unikanie palenia tytoniu. To jest bardzo negatywny wpływ, jeżeli chodzi o to osiąganie tego zdrowego starzenia się. I okazało się, że sporo osób, które właśnie początkowo nie miały tego fenotypu zdrowego starzenia się, przeszło do grupy tej związanej z tym właśnie healthy aging, czy też inaczej successful aging, czyli pomyślnym starzeniem się. I według WHO aktywne starzenie się oznacza proces, czy też zdrowe starzenie się, proces optymalizacji możliwości osób w podeszłym wieku z uwzględnieniem zdrowia, uczestnictwa w życiu społecznym i bezpieczeństwa w celu podniesienia poziomu jakości życia w miarę upływu lat. Tak byśmy chcieli. Jakie są kierunki, czy też były, bo to były właściwie już wcześniej te kierunki zostały wytyczone, ale są właściwie dalej aktualne w roku aktywności seniorów, czyli problem zatrudnienia. No cały czas to życie ludzkie się wydłuża, średnia długość życia i dlatego też dla osób, które po prostu potrzebują do swojego własnego tego pomyślnego starzenia się, żeby w dalszym ciągu jak gdyby być osobą aktywną na rynku pracy, trzeba jakieś takie znaleźć możliwości, żeby zapewnić właśnie możliwość dalszego zatrudnienia.
Udział w życiu społecznym to jest bardzo ważne, żeby osoby starsze to są osoby z ogromnym doświadczeniem i ten wkład starszych osób w życie społeczne jest ciągle niestety niedoceniany. Istnieje zjawisko ageizmu, czyli dyskryminujące podejście do osób starszych tylko ze względu na wiek. Dlatego należy podjąć starania, które zmierzają do stworzenia sprzyjających warunków do dłuższej aktywności. I co jest bardzo ważne, ta samodzielność, czyli samodzielne życie, niezależność tak długo, jak to możliwe i trzeba po prostu w miarę możliwości pomagać osobom starszym, usprawniać funkcjonalnie, żeby takie warunki stworzyć właśnie do tej wydłużania tej samodzielności w życiu. I proszę zwrócić uwagę, jak wygląda ta optymalizacja fizjologicznego starzenia się. Tak jak powiedziałam, czynniki genetyczne to jakiś tam fragment tylko, prawda? Niewielki fragment. Dobry stan zdrowia też niewielki fragment, jedna z determinant pomyślnego starzenia się. Ważne są czynniki środowiskowe, styl życia, aktywność życiowa i społeczna, sprawność fizyczna i umysłowa, samodzielność funkcjonalna. To wszystko składa się, gdyby się oczywiście zoptymalizowało te wszystkie determinanty na właśnie to successful aging, czy inaczej pomyślne starzenie się. Tego byśmy sobie życzyli. I na zakończenie chciałam tutaj zakończyć taką kwestią, którą wypowiedział Jan Staudinger. Jedni są wiecznie młodzi, inni wiecznie starzy. To kwestia charakteru, a nie kalendarzy. I sobie i Państwu życzę pomyślnego, zdrowego starzenia się. Dziękuję bardzo za uwagę.